Witam wszystkich na kanale Akwarium Dla Wszystkich. Dzisiaj mija piąta doba od zastosowania preparatu CHEMICLEAN. Chodzi o sinicę, o cyjanobakterię. czterdzieści osiem godzin po zastosowaniu preparatu zrobiłem powtórkę, czyli filmik macie ten wcześniejszy, gdzie mówiłem, że troszkę widać, że coś się zmieniło, ale tak nie za bardzo i tak dalej. No tak porównując sobie pierwszy odcinek i, i ten po czterdziestu ośmiu godzinach, to jednak muszę przyznać, że nie miałem racji, że było już widać, ale teraz przy piątej dobie to muszę powiedzieć, że już jestem, już jestem zadowolony. Już Wam pokażę, jak to wygląda. To jest ta nieszczęsna podziurawiona roślinka, ale już jest zielona, a nie brązowa. Ten korzeń już jest jasny. Tutaj widać, że z liści schodzi. I co najważniejsze, ta cała struktura z tyłu, ona już jest czarna, tak jaka powinna być. I nie widać na niej żadnych zielonych, dziwnych, przyklejonych rzeczy. To, co myślałem, że jest krasnalem, widzę, że też się, nie wiem, rozpuszcza chyba. To są stare liście już i zniszczone przez tą bakterię, ale widzę, że nowe listki już są puszczone i tam się nic do nich nie, z nimi się nic nie dzieje, nic się do nich nie przykleja. Tutaj też było bardzo zainfekowane i też już widać fajnie, efekty są. Teraz czekam, aż to tutaj się rozpuści. Także jak na piąty dzień po zastosowaniu Chemicleanu jestem zadowolony. W sobotę zrobię, yy, dzisiaj jest czwartek, w sobotę zrobię podmiankę trzydzieści procent, tak jak zawsze. No i zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. I od soboty zacznę już znowu Profito stosować i Carbo, bo do tej pory Carbo nie stosowałem. I w sobotę, kiedy robiłem, yy, nie w sobotę, przepraszam, w poniedziałek chyba to było, tak? Poniedziałek, wtorek, jak robiłem podmiankę i stosowałem jeszcze raz, aha, czterdzieści osiem godzin po, no to wtedy też nic nie dorzucałem do wody, czyli Profito nie poszło i Carbo też nie poszło. Dobra. Zamelduję się znowu z kolejnym filmikiem, może troszkę dłuższym, w sobotę po podmiance. Jeszcze raz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda.
No to do następnego odcinka, na który serdecznie zapraszam.